Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce. Manubia Monitor to system wdrożony w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku, pozwalający na monitorowanie kategorii, produktów lub słów kluczowych. Moim gościem jest pomysłodawca i właściciel manubia kropka p l, Konrad Latkowski.
Witam, cześć.
Cześć. Skąd ten pomysł?
Było piwo, jak zwykle w większości przypadków startupowych imprez, a chociaż to ona była bardziej e-commerce'owa i była osoba handlująca w tradycyjnie tłumikami, ale w handlu takim tradycyjnym, bardzo regionalnie. I ona słyszała, że na Allegro zarabia się miliony. I wszyscy zarabiają miliony i on też by chciał sprzedawać tłumiki na Allegro, ale tak do końca to on nie wie, czy te tłumiki nie są za ciężkie i czy w ogóle ktoś będzie je chciał kupić. No i mój obecny wspólnik rzucił, że on może ten system napisać, taki prosty system, który to będzie sprawdzał, ale ten prosty system tam kosztował ileś, dużo za dużo. Zresztą trzeba wspomnieć, że no, polski e-commerce jest bardzo oszczędny w jakimkolwiek wydatkach. No i ten pomysł jakoś tak trochę umarł do jakichś dwóch następnych piw. Potem się zrodził już w postaci usługi. No i jak Tomek już stwierdził, że on to może napisać jako usługę, to ja rzuciłem, że jak ty to napiszesz, to ja to wypromuję. To był czerwiec, no i we wrześniu zadzwonił, że napisał.
A co z panem od tłumików?
A handluje na niemieckim eBayu do dzisiaj, tylko że w Polsce jakoś mu chyba nie szło, nie wiem.
Stworzyliście usługę i od razu łatwo było znaleźć osoby, które chciały z niej skorzystać?
Czy wiesz co, to było tyle proste, że my mieliśmy już w zasadzie gotowy system w październiku, ale przeczekaliśmy nie startując w zasadzie cały miesiąc, do końca listopada, kiedy przypadał pierwszy shopcamp drugiej edycji. Ja wiedziałem, że my musimy wystartować na imprezie, która będzie typowo e-commerce'owa, która zapewni nam bas w branży takiej bardzo, bardzo ścisłej i to był strzał w dziesiątkę, bo prezentację mieliśmy chyba o jedenastej, a o godzinie czternastej mieliśmy już pierwszych klientów.
To, że od razu, właściwie pierwszego dnia e, pojawili się klienci, wynikało z tego, że to był dobrze przemyślany produkt, idealnie do nich pasujący? Czy to był dobry moment, idealny strzał? E, czy, e, nie wiem, cena ich przekonała? Co? Czy twoja osoba?
Myślę, że to było jednak przygotowanie. Moja osoba wtedy w branży e-commerce'owej nie była w ogóle znana. Ja stworzyłem gdzieś dawno, dawno temu sklep internetowy przy współpracy z firmą, w której wtedy pracowałem. I ten rynek znałem. Gdzieś tam koło niego się cały czas ocierałem, gdzieś tam byłem, no ale ci ludzie mnie nie znali, nie, nie, nie wiedzieli.
No i prezentacja Manubii na Shopcampie była chyba takim punktem przełomowym, że nagle dużo osób usłyszało, że o, Konrad robi coś startupowego, a nie typowo P R-owego, bo zawsze zajmowałem się P R-em tak naprawdę.
A nie bałeś się, trochę tak patrząc z punktu widzenia P R-owca, że na przykład, wiadomo, konkurencja nie śpi, tak? Może ktoś pracować nad podobnym projektem e, równolegle, o czym wy na przykład nie wiecie i was po prostu uprzedzić, tak?
Nie bałem się tego w ogóle i powiem to z pełną premedytacją. Polskie projekty nie umieją się promować. Polskich projektów nie ma w mediach. Wytworzyła się jakaś grupka, która już niektórzy mówią, że mają jej dosyć, że się pojawiają wszędzie, że wszędzie jest Latkowski, że wszędzie jest Sitarska, że wszędzie jest Sadowski. No tak, ale z drugiej strony nikt nie daje jakoś powodów, żeby kogoś innego zaprosić, żeby pokazał się, że jakiś projekt ma, że coś potrafi, więc nie wydaje mi się, że to my coś robimy źle. To ktoś robi dużo za mało. Więc to tym z konkurencją. Dawaliśmy sobie trzy tygodnie czasu, że od naszego startu dużo osób zrozumie, że to jest ciekawy model biznesowy. Fizycznie pierwsza jednak konkurencja pokazała się dopiero trzy miesiące później, więc mieliśmy sporo czasu na, na jednak dużo działań, a konkurencji wystartowało w początku dwa tysiące jedenastego roku jedenaście serwisów.
To jaki jest ten model biznesowy Manubii?
Dostarczamy informacje, których nikt nie ma na rynku. To jest prosta sprawa. Mamy coś takiego jak rynek e-commerce w Polsce i na świecie i dużo badań deklaratywnych, jakichś estymacji, jakieś informacje, że ten rynek jest wart siedem miliardów złotych. No super, tylko że nikt tak naprawdę nie wie, co się sprzedaje. Allegro w Polsce jest potęgą i nie można się tego wstydzić. Stworzyli, stworzyli projekt, który naprawdę sobie radzi. W, Pol- w Polsce bardzo dobrze, na świecie trochę gorzej, ale też powoli są rynki, na których rośnie. I my jesteśmy w stanie na podstawie Allegro zrobić dużo dobrych rzeczy, czyli dostarczyć informacje o tym, co się sprzedaje, a czego nie warto sprzedawać.
Czyli pan taki od tłumików, gdyby teraz chciał sprzedawać swoje tłumiki na Allegro, zanim by to zrobił, mógłby skorzystać?
Pan taki od, pan taki od tłumików jest nasz, dalej naszym klientem. Cały czas obserwuje jakieś rynki konkurencyjne, jakieś potencjalne jeszcze rynki zbytu, niekoniecznie tłumiki, bo tam chyba trochę już rozszerzył ofertę.
Mhm. Bo to nie jest tylko Allegro, wy monitorujecie też inne serwisy.
Tak, na świecie monitorujemy wszystkie serwisy eBaya, no i w Polsce jeszcze Świstaka.
Czy klienci się chwalą, że korzystają z Manubii?
Odpowiadając krótko, nie. Ja mam z tym właśnie duży problem, ponieważ we wszystkich poprzednich pracach jako P R-owiec stworzyłem duże społeczności, które były gigantycznym potencjałem na feedback o tym, co się dzieje w projekcie, co robimy, dlaczego w ogóle chcemy coś robić. I użytkownik nam mówi, nie, nie idźcie tą drogą, albo tak, to jest fajny pomysł. W Manubii jedyna droga komunikacji to jest w zasadzie mail. Mieliśmy forum internetowe, nikt nie chciał pisać. Na Facebooku mam głównie znajomych i znajomych znajomych, albo jeszcze jakichś dalszych znajomych.
Twittera nawet nie zakładałem, bo stwierdziłem, że będzie to przerost formy nad treścią. Więc no niestety nikt się nie chwali, nikt nie chce nas reklamować, ale to jest prosta przyczyna, to jest przewaga konkurencyjna. Dużo firm nie wie, czy ich konkurencja korzysta z Manubii, czy nie, ale woli to robić, żeby być przed nimi, żeby wiedzieć więcej.
Ile osób korzysta? Mniej więcej, no nie powiesz dokładnie kto, jeżeli chodzi o Allegrowiczów z Manubii.
Wiesz co, z Allegrowiczów to nie jest główna nasza grupa docelowa. Allegrowicze to jest, powiedzmy, nie wiem, może nie tyle Allegrowicze, sprzedawcy, bo to nie są tylko Allegrowicze, ale też sklepy internetowe, które chcą dywersyfikować źródło przychodu poprzez handel na Allegro, albo w ogóle myślą o tym, że na przykład może by trzeba wystawić coś na Allegro. Więc powiedzmy, że tacy użytkownicy mniejsi, czyli pakietowi z usługi online, no to jest powiedzmy dwie piąte naszych w ogóle klientów. Pozostali to są duzi klienci korporacyjni, którzy najczęściej wymagają raportów dedykowanych, przygotowywanych specjalnie tylko dla nich.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.